Kilka tygodni temu z radością informowaliśmy o zaplanowanym remoncie małego odkrytego basenu w Lesznie. Wakacje coraz bliżej, co z tą tak potrzebną mieszkańcom inwestycją? Większością trzynastu głosów za i sześcioma głosami przeciw radni zadecydowali o kolejnej emisji obligacji, tym razem na kwotę dwunastu i pół miliona złotych. Pod tablicami zlokalizowanymi na budynku Leszczyńskiego Dworca odbyła się krótka uroczystość poświęcona pamięci o wydarzeniach z nocy z dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Leszczyński Szpital zmieni nazwę. Decyzję w tej sprawie podejmą na poniedziałkowej sesji dwudziestego dziewiątego maja radni Sejmiku Województwa Wielkopolskiego. Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Lesznie zawiadamia o czyszczeniu sieci kanalizacyjnej. W przeddzień Dnia Matki Stowarzyszenie Rodzina Wojskowa zorganizowało koncert poświęcony mamom polskim i ukraińskim przebywającym obecnie w Lesznie. Leśne Dziki włączyły się do pomocy przy zbiórce na leczenie i rehabilitację dla Mateusza Matuszaka chorującego na nowotwór mięsa Ewinga. Już w najbliższą sobotę dwudziestego siódmego maja zapraszają do Rydzyny na wielki festyn pod hasłem Dziki Zamek dla Mateusza. Ponad osiemset dziesięć tysięcy złotych dofinansowania na rozbudowę Powiatowego Środowiskowego Domu Samopomocy otrzymał powiat kościański. Już w najbliższą niedzielę dwudziestego ósmego maja odbędą się mecze siódmej kolejki rundy zasadniczej P G E Ekstraligi Żużlowej. Fogo Unia Leszno na wyjeździe zmierzy się ze Stalą Gorzów.